Witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Call of Duty. Mm, Dzisiejsza misja będzie mm, powiązana z mm, poprzednią. Tym razem e, wyjdziemy z fabryki. E, Tyle niestety kojarzę. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie musi się załadować, co jest mozolne. No cóż, ale jednak nie jest tak źle. Wszystko to jest wina Frapsa w sumie, bo gdy nie nagrywam, gra mi się dość szybko ładuje. A więc nie jest tak źle. No, już, już, już. Nie lubię, jak tak pod koniec się zacina. O, jest. Um, oj. Głośno. Głośno tu. Wow.
Hard to say, comrade.
Ale o, o, o co tu chodzi? I co, ja już nie mam... Ła, tamten. Ile ich tu jest? Czekajcie, mam snajperkę przecież. Ale będzie pięknie. Bez jaj. Tam jest jeszcze jeden mój. Tylko coś jakoś nie strzela. No kucnij. A, kucam już, dobra. Mm. Gdzie on jest? Aha. Okej. Okay. Przedostaniemy się przez tamtą, na tamtą stronę. Wow, the fuck! Co to było? Znaczy ja wiem, co to było, ale raczej nie chciałbym wiedzieć. Hmm. Wolałbym, żeby to była słodka tajemnica. I nieprawda. On żyje. Już nie. E, tam jeszcze widziałem kogoś, ale to... No właśnie. Wow, wow, wow! Ja nie chcę ginąć. Może go tak namierzę jakoś.
Okej. Okay. <laughs> Widzę cię. Okej. Poszło łatwiej niż myślałem. Przejdziemy tutaj. Nie! Nie, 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 nie. Eee, jeszcze granatę.
It's ours. Not that that matters. They don't know we're here. No. Hard to say, comrade.
A, spróbujemy jakoś tak zajść już na samym początku. Póki jeszcze nasz tamten żołnierz żyje. To było chamskie. Dobra. Skąd? No coś mi tu śmiga. Aha. Fajnie się schował. Dobra. On się nim tam zajmę, a ja muszę ściągnąć tego z... Hmm. Okej. Słuchaj. <laughs> Te tory... Te pociągi, nie wiem, towarowe chyba. To fuck! Jakim cudem? Wcześniej mi nie widział. No, a tak fajnie szło. Mm. Na chama nie będę szedł. Trzeba będzie co innego wymyśleć.
It's ours. Not that that matters. They don't know we're here. Hard to say, comrade.
Nie trafiłem. O, pięknie. Wiem, gdzie granat i raczej nie chcę wiedzieć, ale trzeba tamtego ściągnąć.
Nie wiem, czy mi się go tak uda ściągnąć. Skoro go ledwo co widzę murek. Wiem, że strzelają do mnie, ale chcę tam się ściągnąć. Okej. Mhm. Znowu. Okej. Jednego mniej. Znowu tam słyszałem, że dosiadł karabinek. Eee. E, dobra. I to chyba byłoby na tyle z ich strony. Przez taką małą szparkę strzelił. Jaki chuj. Dobra, idziemy. Teraz już powinno być bezpiecznie nawet. Mam apteczki. Okej. Tam widziałem, że chciał do- dostać się do tego. Fuck! Nie, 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 nie. Dobra, to było straszne. <laughs> No serio straszne. Ja tylko widziałem, jak mi granat śmignął przed oczami. To było straszne, na serio. No ja się wystraszyłem. Wow! Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. A ten dziad. Okej, ała. Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Aha, ja też dużo mnie. Okej. Co my tu w ogóle mamy? To nasi. What? A skąd ja mam wziąć tego? Przeciwpancerne, skąd ja to mam wziąć? A.
Jeszcze nie trafiłem. Mm, dobra. No to pewnie nie będzie pierwszy i ostatni. Ała. Bolało. What the fuck? Giń! Co za dziady. E, chciałem multikilla zrobić. No nic. E, też powinno być bezpieczniej. Ale na początku nie ma nigdzie. Dobra, ja bym chciał mojego tego. Mój, mój karabinek. No dobra, ujdzie. Ale serio nie ma apteczek? Nie o to chodzi. Wow. Może jednak weźmy... Może jednak ta snajperka byłaby tu lepsza. Nie wiem, czy on żyje, czy umarł już. No, schowajmy się w ciele. Niedużo to dało. No co, pewnie mamy tutaj wszystko zniszczyć. A może nie. Ale gdzie? Dwóch tam jest? No, to tak fajnie wyglądało. Jeden na dole schowany, drugi na górze. Na górze. I tak jeden się wychyla, drugi się chowa. I tak na, na przemian. Fajnie to by wyglądało. Taki ciągły ostrzał. No dobra, no co tyle? Wow! <laughs> Nie, to nie dla mnie.
Prawie. Nie! Tu trzeba uważać. Ale... Mm, no dobra, bazuki, no bazukami, ale ja chcę granaty. Ła! To bardziej złe. Nie! Umarł? Okej. Ja chcę iść po apteczkę. Ja chcę moją apteczkę. Tam jest mój jeden jeszcze, to jest okej. O, mamy dwie. Nie, to tam zostawimy. Mhm. Ale się wtedy nieźle wystraszyłem. <laughs> Może weźmy to... To po, pobiegajmy tutaj, poszukajmy amunicji. Ale ja takich niespodzianek nie chcę. Okej. Okej. No, mamy nawet tej amunicji, ale jeszcze by się przydała. Tam chyba było. Jest tam? A nie, tam podmieniłem. Mhm. Aha, to nie. Dziwnie wyglądało tak, jakby były po połączone obydwie. On tu se stoi i nie strzela w tamtych. Uda mi się skoczyć na czołg? Nie! Skoczmy na czołg. Cyk, cyk, cyk. A, tam stoi. Już nie stoi. O, ten mnie tak wystraszył.
On z pistolecika strzela? Bo ja strzelam taką pukawkę, tylko pyk, pyk. Mhm. Dobra. No tak, z pistoletu. Ale ja bym chciał amunicję do tego pistoletu. Ja go mam w łapkach. Tam jest. Okej. Macie tu apteczkę? No, bida. Tyle tego mają, a apteczek żadnych. No w sumie nie mam aż tak źle z rzeczami. Jakoś jeszcze... O, no bogato. Tak, tak, tak. Schowajmy się pod stołem. Tu jest dobry, tak. Tu jest dobry, tak, tak, tak. Nie! Nie! Aha. A, tam są nasi. Hejo, tu jestem. Długo tak jeszcze będą wyłazić stamtąd. Więcej amunicji, no ale... Może jednak zmienimy na ten... Okej. Kiepska, no ale... Zawsze to jakaś. Tu jest nasz, witaj. Nie z tym, z tym. Hejo! No żyję, żyję.
Still alive?
<laughs>
Well, good. That's good. Good for you. We must get out of here, quickly, before the artillery starts again.
No ja jestem za tym. I co tyle? No odcinek trwa osiemnaście minut. Hm. I teraz mam... Hmm. Teraz muszę się zastanowić, czy nagrać jeszcze, czy zostać taki krótki. Może skończymy teraz, bo pewnie będą dość długie te późniejsze misje, więc to było w sumie jeden, jedna misja rozdrobniona na dwie części, wiecie o co chodzi. Dlatego mi się wydaje, że następna będzie długa. Dlatego skończymy teraz. Dam to jako część drugą tamtej misji. Coś, coś wymyślę. Na razie to by było na tyle.
Subskrybujcie, komentujcie, czekajcie na kolejny odcinek. Trzymajcie się i cześć!